Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj będzie film troszkę inny niż zwykle, bo będzie w nim głównie praktyka, a nie teoria. Także w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak w bardzo prosty i łatwy sposób przygotować sobie masło w domu. Także zapraszam. Ekspert w Bentleyu ma bardzo ciekawe pytanie, które zadaje swoim gościom pod koniec każdego odcinka. A mianowicie jedna rzecz bądź usługa do stu złotych, która mimo swej niewygórowanej ceny wniosła realną wartość do Twojego życia. I dzisiaj chciałabym Ci pokazać taką rzecz, która wniosła realną wartość do mojego życia. Jeśli śledzisz mój kanał na YouTubie bądź mój fanpage na Facebooku, to wiesz dobrze o tym, że jestem zagorzałym masłożercą. Oczywiście zdarza mi się też to masło kupować, to nie jest tak, że masło, które spożywam, to jest tylko masło, które przygotowywuję sobie sama w domu. Natomiast jeśli mam możliwość, jeśli mam czas, jeśli mam e, śmietankę akurat, to zawsze staram się to masło jednak przygotować sobie sama. Do tej pory do wyrabiania masła w domu używałam miksera. Czyli po prostu bierzesz sobie mikser, bierzesz sobie miskę, przelewasz tam śmietankę trzydziesto czy trzydziestosześcioprocentową, bo z obu to masło wychodzi. No i miksujesz tak długo, aż, ten, aż ta śmietanka zaczyna się zmaślać. Niestety jest to problematyczne, dlatego że w trakcie tego procesu cała kuchnia jest ubabrana. Później wpadłam na pomysł, żeby po prostu przykrywać to jakąś taką większą ściereczką czy jakąś płachtą i miksować to wszystko pod tą płachtą. Natomiast moje życie zmieniło się z chwilą, kiedy poznałam tak zwany blender kielichowy. I teraz pokażę Ci tutaj, o co mi chodzi. Więc sam blender kielichowy, ten, który ja mam, to jest akurat Boscha. Wygląda mniej więcej tak. I tutaj chciałam Ci pokazać, jest specjalna końcówka, która jest końcówką do ubijania. I właśnie za pomocą tej końcówki bardzo fajnie robi się masło w domu. Oprócz tego do tego blendera kielichowego był także dołączony nożyk. Nożyk ten wygląda tak. I kiedyś zdarzyła mi się też taka sytuacja, że zaginął mi nożyk do maszynki. Oczywiście później go znalazłam, natomiast potrzebowałam zmielić wołowinę, nie miałam nożyka. Także również wykorzystałam właśnie ten nóż z blendera kielichowego do zmielenia mięsa i rzeczywiście to mięso zmieliło się bardzo fajnie, nawet lepiej niż w maszynce. Także do tego również blender kielichowy może Ci się przydać. I Jeśli chodzi o kwestię samego masła, bo też tutaj chciałabym sprostować, bo generalnie jak wiesz, jakiś czas temu nagrałam cały film dotyczący nabiału. Natomiast w tym filmie nie chodziło o tłuszcz mleczny, tylko w tym filmie chodziło o białko mleczne, tak? Czyli chodziło o kazeinę, chodziło o serwatkę, czyli o te takie dwie podstawowe frakcje, które występują w mleku i było też tam parę zdań na temat laktozy. I teraz jeśli chodzi o masło, to masło jest dla Ciebie jak najbardziej ok. Możesz spożywać masło. Wszystkie problemy, które są związane z nabiałem, wynikają przeważnie właśnie ze spożycia białek mlecznych, ewentualnie ze spożycia laktozy, co jak wiesz z mojego filmu jest ze sobą także, czy może być ze sobą także ściśle powiązane, ponieważ przypomnę, że B C M siedem, który powstaje z kazeiny, będzie nam promował hipolaktazję, czyli po prostu niedobór laktazy, czy tego, że, czy to, że tego enzymu tak naprawdę w ogóle nie będziesz posiadał. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o sam nabiał. Natomiast masło, czyli tłuszcz mleczny, jest rzeczą bardzo pozytywną. Z uwagi na profil kwasów tłuszczowych, oczywiście masło zawiera bardzo dużo kwasów tłuszczowych nasyconych, których absolutnie już mam nadzieję, że na dzień dzisiejszy się nie obawiasz. Poza tym masło jest też źródłem witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, czyli witaminy A, D, E i K. Oczywiście, jeśli jesteś osobą, która jest na diecie niskoretinolowej, no to wtedy powinieneś z tym masłem uważać, dlatego że masło samo w sobie zawiera bardzo dużo witaminy A. I teraz jeśli chodzi o samo masło i problemy tutaj z różnego rodzaju chorobami chronicznymi, głównie mam tu na myśli różnego rodzaju choroby z autoagresji, przy których już wiemy, że rzeczywiście eliminacja białka mlecznego przynosi korzyści. I teraz jeśli będziesz jadł zwykłe masło ekstra, czyli takie masło właśnie, które zaraz pokażę Ci, jak sobie przygotować w domu za pomocą blendera kielichowego, czy masło, które kupujesz sobie w sklepie w kostce, czyli jest to tak zwane masło ekstra, więc ono tak naprawdę zawiera śladowe ilości białek i śladowe ilości laktozy. I osobiście nie spotkałam się z takim przypadkiem, żeby samo masło było problematyczne dla osób z różnymi problemami, jeśli chodzi o choroby autoimmunologiczne. Natomiast w anglojęzycznym internecie są rzeczywiście opisane takie przypadki, że osoby, które mają jakąkolwiek chorobę z autoagresji, także źle reagowały na masło ekstra. No i co wtedy? No i wtedy zostaje Ci jeszcze masło klarowane, bo tak naprawdę masło klarowane jest to masło, które pozbawione jest białka mlecznego, pozbawione jest, jest cukru mlecznego. Także być może to jest dla Ciebie lepsza opcja.
Masło klarowane możesz sobie też przygotować sam w domu. Sam proces klarowania masła po prostu polega na tym, że to masło podgrzewasz i wytwarza się taka jakby pianka i tą piankę po prostu ściągasz i, i wywalasz. Natomiast samo masło po takim kilkukrotnym nawet podgrzewaniu i klarowaniu przelewasz sobie do jakiegoś szklanego najlepiej pojemniczka i później możesz sobie na przykład na nim smażyć. Jeśli chodzi o sam proces smażenia, bo też takie pytania dostaję, czy na maśle można smażyć? Więc generalnie, tak jak powiedziałam, masło jest dobrym źródłem kwasów tłuszczowych nasyconych, także masło jak najbardziej nadaje się do smażenia. Natomiast jeśli będziesz próbować usmażyć sobie mięso na maśle ekstra, czyli na tym maśle z kostki, no to prawdopodobnie Ci to nie wyjdzie. Dlatego, że właśnie z uwagi na zawartość białek czy laktozy, mm, oczywiście śladowych ilości, ale tak jak powiedziałam, one są w tym maśle, to masło po prostu zacznie Ci się palić przy wyższej temperaturze. Natomiast jeśli to jest kwestia usmażenia sobie rano jajecznicy, czy nie wiem, czy na przykład zrobienia sobie jajka sadzonego, to wiadomo, że aż takich wysokich temperatur obróbki cieplnej nie potrzebujemy. Także spokojnie na tym zwykłym maśle ekstra jak najbardziej możesz sobie tą jajecznicę zrobić. Także to tyle o maśle, więc przejdziemy teraz już do samej praktyki. I teraz jak widzisz, do mojego blendera kielichowego przełożyłam śmietankę. Niestety jest to śmietanka ze sklepu, czyli jest to śmietanka sterylizowana z karagenem. Natomiast jeśli masz możliwość zakupu śmietanki, która jest surowa, która nie jest sterylizowana, która nie jest pasteryzowana i która jest bez dodatku karagenu, na pewno będzie to dla Ciebie dużo lepsza opcja. I teraz jedziemy dalej już z naszym masłem, więc przykrywamy nasz blender kielichowy i podłączamy do kontaktu. Niestety w trakcie blendowania trzeba ten blender trzymać, nie jest to taki blender, który sam się blenduje, ale myślę, że nie jest to jakiś duży problem. Dobra, także jedziemy. Więc moje masło jest już zrobione. Sam proces blendowania zajmuje około trzech do pięciu minut. Wszystko zależy od tego też, jaka jest temperatura śmietanki. Przede wszystkim zależy od tego. Generalnie najkorzystniejszą opcją jest tą śmietankę przechowywać w lodówce. Natomiast przed procesem robienia masła na godzinę tą śmietankę przełożyć do temperatury pokojowej. Więc pokażę Ci, jak to wygląda po zrobieniu. Wygląda to w taki sposób. I teraz co dalej? Więc ja generalnie robię tak, że to jeszcze na te piętnaście minut wstawiam do lodówki, dlatego że to masło wtedy jest twardsze i dużo lepiej się przeciska przez ściereczkę. Czyli po prostu wkładam je na te dziesięć piętnaście minut do lodówki, czy, czy nawet dłużej, jak nie mam czasu. Następnie przekładam to wszystko na ściereczkę i po prostu to wyciskam.
I teraz, jeśli zależy Ci na tym, żeby to masło stało dłużej w lodówce, to na pewno powinieneś bardzo dokładnie tą maślankę wycisnąć. Natomiast jeśli wiesz, że to masło spożyjesz szybko, to aż tak bardzo tego dokładnie nie musisz robić. Natomiast no, warto mieć na uwadze, że woda, która tutaj jest, po prostu będzie przyspieszała rozkład mikrobiologiczny tego naszego tłuszczu mlecznego. Także podsumowując, jak widzisz, wytworzenie samego masła w domu jest banalnie proste. I jeśli jesteś osobą, która spożywa tak dużo masła jak ja, to proponuję Ci po prostu zainwestować w ten blender. Jak ja go kupowałam, to on kosztował, z tego co pamiętam, około osiemdziesiąt złotych, czy ponad osiemdziesiąt złotych, ale mniej więcej rzeczywiście ta cena była do stu złotych. Dodam jeszcze jedną kwestię, jeśli chodzi o tą maślankę, która powstaje w trakcie tworzenia masła, więc no ja generalnie ja to po prostu wylewam, ja tego nie spożywam. Rzeczywiście są tam białka mleczne, jest tam cukier mleczny. Natomiast no, jeśli jesteś osobą, która spożywa białko mleczne, to po prostu możesz do tej maślanki dodać jakąś kulturę starterową, jakieś bakterie, które po prostu spowodują, że ta maślanka będzie kwaśna. No i wtedy możesz sobie tą maślankę jak najbardziej także wypić. Daj mi znać także w komentarzach, czy na przykład jesteś zainteresowany jakimiś przepisami, jeśli chodzi o dietę mięsożercy, czy takie filmy też chciałbyś, żebym umieszczała na moim kanale, w sensie bardziej, więcej praktyki, mniej teorii. Oczywiście teoria, wiadomo, też będzie, nie ma opcji, żeby jej nie było. Natomiast czy chciałbyś też, żeby takie filmy na moim kanale się znajdowały? Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!